Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. W tym filmie przychodzę do Was z oceną nowych prezentów, które wleciały dzisiaj, czyli 20, czyli w poniedziałek. Film ogólnie pojawi się we wtorek, czyli jak ja to nagrywam to jutro, jak Wy to oglądacie to dzisiaj. No i co? Ogólnie chciałam Wam pokazać prezenty, jak wyglądają. I się teraz skapłam, że tutaj, gdzie była ta ikonka prezentu, już jej nie ma. No i jest mi trochę przykro, bo jednak dzięki tej ikonce umiałam sobie sprawdzać, czy na pewno mam otwarte wszystkie prezenty. No a teraz będę musieć albo liczyć, albo się logować po innych kontach i sprawdzać. No ale dobra, ja nie przedłużam, dzisiaj będę odbierać prezenty na moim koncie i na głównym męskim koncie. Mam nadzieję, że nie przyjdzie mi powiadomienie z Teamsa, czyli mam nadzieję, że nie rozpocznie nikt szybciej lekcji, bo nie chce mi się montować tego filmu, a jak się wyświetli, to będę musieć go montować. Ale dobra, pierwsza osoba to jest gwiazdka, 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 Bellatrix, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za włoski i pozdrawiam. Ogólnie rano już sobie przygotowałam listę, więc jest mi dużo łatwiej. Następna osoba to jest Mia Bojka. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za taką bluzeczkę. Następną osobką jest Agi Agi 1122. Bardzo serdecznie Ci też dziękuję za prezenty, bo wiem, że wysłałaś, bo właśnie rano patrzyłam. Za taki sweterek bardzo Ci dziękuję i pozdrawiam. Następna osóbka to jest IUUUL. O ile teraz nie powiedziałam jednego za dużo. I bardzo serdecznie Ci dziękuję za 3 albo za 4 prezenty. Dziękuję za sweter, za drugi sweter, za trzeci sweter i to chyba tyle, bo teraz mi się tak przewinęło. Tak, bardzo serdecznie dziękuję i Cię pozdrawiam. Okej, następną osóbką jest Oliwia 1, 2, 3, 3, 3, 3, 4. Bardzo serdecznie dziękuję. I tutaj kropka snowy, kropka pozdrawiam, bo miałam pozdrowić, więc przypomniało mi się i pozdrawiam. I tutaj bardzo serdecznie dziękuję za taki sweterek i również pozdrawiam. Ok, i teraz już tymi dwoma ostatnimi osóbkami to są osoby, które mi wysłały, ale nie mam ich znajomych. I pierwsza osoba to jest Hisz Wajcha. Jeżeli źle przeczytam, to przepraszam i dziękuję bardzo serdecznie za włoski. I ostatnią już osobką to jest Orange, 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 nie wiem jak się czyta, ale bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam również. Tutaj dostałam dwa prezenty, taki sweterek i taki sweterek. Wejdziemy teraz do garderoby i zobaczymy, czy mam wszystko, albo przynajmniej większą część. Mam ogólnie 7 bluzek, więc pozwólcie, że teraz wam to tak przyjdę i jak sobie sprawdzę, czy na pewno mam wszystko. Dobra, wracam po naprawdę krótkim sprawdzeniu i ogólnie powiem wam, że teraz do mnie dotarło, że w tej kolekcji jest 7 par bluzek, Dwie pary włosów i jedna czapka. I nic więcej w niej nie ma. Nie ma żadnych spodni, żadnych butów, żadnego makijażu, żadnych, nie wiem, czapek, soczewek. No nic nie ma. I na dobrą sprawę nie będę robić looku, bo nie żeby coś, ale nie ukrywajmy, że te... Pozdrawiam, nie wiem co chcesz, ale pozdrawiam. Te bluzki nie ukrywajmy, że nie są jakieś najładniejsze. Ta jest nawet okej. No i ta tak może trochę. Więc looku nie będę robić. Przeloguję się na konto Eros i potem będziecie mieć jeden look na miniaturce. Ok, już się przelogowałam. Tutaj mi się wyświetliła ta karta z nowymi jakby prezentami. I ogólnie chciałabym teraz nagrywać jak otwieranie prezentów też zawsze na tym koncie. Będę robić posty, jak mi się wspomni, a jak nie, to nie. Bardzo serdecznie dziękuję Iky, Syny, Dyky i Asychy za prezencik. Ogólnie mogą się też znaleźć prezenty z starszych kolekcji, jeżeli ktoś mi wysłał. Ale to się okaże. Właśnie tutaj kropka snowy kropka dziękuję Ci za jeden sweterek i za taką czapeczkę. Muszę teraz wejść w każdy czat, żeby na pewno zobaczyć, czy od wszystkich odebrałam. Bardzo serdecznie dziękuję. Asychy Oka, bardzo Ci serdecznie dziękuję za momomisie i za dwa prezenciki. Ogromnie Cię pozdrawiam. Dziękuję Ci za dwie pary włosów. Wyślę Ci momoski. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Potem następnie Fantasia 13, dziękuję za momosy. Muszę teraz sprawdzić, tak jak już powiedziałam, wszystko. I Loverkaj, dziękuję Ci za jedną bluzkę, drugą bluzkę, trzecią bluzkę i muffinkę. Dziękuję i pozdrawiam. Następna osoba to jest X Darmozjad. Dziękuję Ci za taki sweterek. Pozdrawiam. Tutaj nic nie ma, dobra. To w 100% ja bardzo serdecznie Ci dziękuję za sweterek i pozdrawiam. I wydaje mi się, że to już jest wszystko. Więc możemy zobaczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jedna i dwie pary. Czyli tak, czyli mamy wszystko. Ja bardzo serdecznie chciałam Wam z tego miejsca podziękować za prezenty. Jest mi ogromnie miło. Naprawdę jest mi bardzo miło, że chcecie wydawać własne diamenty i szafiry, żeby te prezenty mi dać. Jest mi naprawdę, naprawdę, naprawdę ogromnie miło. Chciałam Wam też podziękować za 2200 subskrypcji, które wbiły wczoraj. No i co? Z tego miejsca będę się już z Wami żegnać. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i suba na kanale. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. To by było na tyle. Cześć. Jeszcze jedna sprawa. Jeżeli macie pomysły na filmy, piszcie w komentarzu. Ja postaram się je zrealizować w najbliższym czasie. No i to tyle. Bardzo Wam dziękuję. To by było na tyle. Cześć i pa pa!